Wyobraź sobie, że budzisz się jutaj rano i czujesz, że coś w twoim życiu w końcu zaczyna się zmieniać. Nie dlatego, że miałeś szczęście, nie dlatego, że ktoś dał ci szansę, ale dlatego, że rozumiesz zasady, których większość ludzi nigdy nie pozna albo boi się poznać. Zasady, które przez wieki były uważane za zakazane, niewygodne, wręcz niebezpieczne, jeśli trafią w ręce kogoś, kto jeszcze nie jest gotowy. Dziś otwierasz je ty. I zanim zaczniemy, jeśli naprawdę chcesz zmienić swoją świadomość, przejąć kontrolę nad własnym życiem i zobaczyć świat takim, jakim jest, a nie takim, jakim wmówiono ci, że jest, kliknij obserwowanie i polub ten film, żeby algorytm wiedział, że jesteś jedną z tych osób, które wybierają przebudzenie, nie iluzję. Teraz posłuchaj uważnie, bo to, co za chwilę odkryjesz, może zburzyć wszystko, w co wierzyłeś. Pierwsza zakazana reguła buddyzmu mówi, że rzeczywistość, którą widzisz, nie jest prawdziwa, jest tylko odbiciem twojego umysłu. Większość ludzi panikuje, kiedy to słyszy. Myślą, jak to? To wszystko nie istnieje. Ale to nie tak. To, co istnieje, to twoja interpretacja, to jak reagujesz, to jak definiujesz świat. Dwoje ludzi może przeżyć to samo wydarzenie i każdy zobaczy w nim coś innego. Jeden zobaczy porażkę, drugi szansę. Ta reguła jest zakazana, bo odbiera wymówkę. Już nie możesz obwiniać świata. Teraz to ty tworzysz świat. Na przykład ktoś traci pracę i załamuje się. Ktoś inny traci pracę i mówi: nareszcie mogę zacząć robić to, o czym marzyłem. Powiesz, ale to przecież normalne. Właśnie. Normalne dla przebudzonych, nie dla tych, którzy dalej śpią. Druga zakazana reguła mówi, że cierpienie jest wyborem. To zdanie ludzi doprowadza do szału, bo brzmi jak brak empatii. Ale to nie tak. Buddyści wiedzą, że ból jest nieunikniony zranienia, straty, odrzucenie. Ale cierpienie? Cierpienie to reakcja, nie fakt. Cierpienie to wielokrotne odgrywanie tego samego bólu w swojej głowie. Dlatego dwie osoby po tej samej stracie żyją zupełnie inaczej. Jedna tonie w rozpaczy przez lata, druga akceptuje i idzie dalej. Ta reguła jest zakazana, bo zabiera władzę społeczeństwu, które żywi się cierpieniem innych. Kiedy przestajesz cierpieć, przestajesz być kontrolowany.
Trzecia zakazana reguła mówi, że nic nie jest twoje. Ani twoje pieniądze, ani twoje relacje, ani twoje ciało, ani twoje myśli. Wszystko jest chwilowe, wszystko przepływa. Ego nienawidzi tej zasady, bo ego chce posiadać, kontrolować, zatrzymywać. Ale spróbuj pomyśleć o tym inaczej. Jeśli nic nie jest twoje, to niczego nie możesz stracić. Wyobraź sobie, że trzymasz w ręku garść piasku. Im mocniej zaciskasz pięść, tym więcej wypada. Ale kiedy delikatnie otwierasz dłoń, piasek po prostu tam jest. Ludzie tracą siebie, bo próbują przywiązać się do rzeczy, które nigdy nie były ich. Właśnie dlatego ta zasada jest zakazana, bo uczy wolności od wszystkiego, co społeczeństwo chce ci sprzedać jako konieczne. Czwarta zakazana reguła mówi, że twój największy wróg siedzi w twojej głowie. Nie inni ludzie, nie system, nie twoja przeszłość. To twój własny umysł sabotuje cię najbardziej. Kiedy masz szansę, to on mówi, a co jeśli się nie uda? Kiedy masz wizję, to on mówi, a co ludzie powiedzą? Ten wewnętrzny głos jest tworzony przez lata programowania, lęków innych ludzi, traum i porażek. Buddyści mówią, że dopóki nie staniesz twarzą w twarz z własnym umysłem, będziesz niewolnikiem. Przykład? Ktoś chce założyć firmę. Pomysł jest dobry, okazja jest realna, a jednak nigdy nie zaczyna. Nie dlatego, że świat mu przeszkodził, ale dlatego, że jego własny umysł go zatrzymał. Piąta zakazana reguła mówi, im bardziej gonisz za szczęściem, tym bardziej ci ucieka. Każdy w nowoczesnym świecie tego nienawidzi, bo całe życie uczono nas. Pracuj więcej, zdobywaj więcej, osiągaj więcej, wtedy będziesz szczęśliwy. A buddyzm mówi odwrotnie. Szczęście nie jest nagrodą. Szczęście jest skutkiem ubocznym stanu umysłu. Kiedy przestajesz gonić, zaczynasz widzieć. Kiedy przestajesz pragnąć, zaczynasz doświadczać. Najlepszy przykład? Relacje. Im bardziej błagasz o uwagę, tym mniej ją dostajesz. Kiedy jesteś pełny w środku, inni naturalnie chcą być blisko. To działa w pracy, w pasjach, w życiu. To jest zakazane, bo świat zbudowany jest na nieustannym pragnieniu. Gdyby ludzie nagle przestali gonić, system by upadł. Szósta. Zakazana reguła brzmi: wszystko, czego szukasz, już masz w sobie. I właśnie dlatego większość ludzi nigdy tego nie zrozumie. Szukamy sensu w sukcesach, szukamy miłości w innych, szukamy wartości w opiniach. A buddyzm mówi, jedynym źródłem wszystkiego jesteś ty. Na przykład, jeśli szukasz spokoju, możesz wyjechać w góry, medytować, słuchać szumu rzeki, ale jeśli twój umysł jest chaotyczny, Wrócisz do domu i chaos wróci. Bo nie zabrałeś ze sobą spokoju, tylko iluzję. To jest zakazane, bo w świecie konsumpcji powiedzenie ludziom, że nic nie muszą kupić, żeby być szczęśliwymi, jest prawie herezją. Siódma zakazana reguła mówi, że ludzie pojawiają się w twoim życiu po coś. Nie ma przypadków. Każda osoba to lekcja. Czasem bolesna, czasem piękna, czasem wywracająca cię na lewą stronę. Buddyzm mówi, że nie spotykasz ludzi przez przypadek. Spotykasz ich, bo nosisz w sobie coś, co ich przyciąga, lub coś, co oni mają ci uświadomić. Na przykład toksyczna relacja nie pojawia się bez powodu. Ona pokazuje, jakie rany musisz wyleczyć. Ktoś może złamać ci serce, ale w rzeczywistości pokazuje ci, jak bardzo zaniedbałeś siebie. To jest zakazane, bo wielu ludzi woli wierzyć, że wszystko to pech, przypadek, los zamiast odpowiedzialności za własny rozwój. Ósma zakazana reguła mówi, ten, kto cię drażni, jest twoim nauczycielem. To cios dla ego. Bo ego mówi, on mnie denerwuje, bo jest głupi, złośliwy, irytujący. Ale buddyzm mówi, denerwuje cię, bo pokazuje coś, czego w sobie nie akceptujesz. Ktoś głośno mówi, co myśli, a ciebie to boli, bo sam boisz się mówić prawdę. Ktoś odnosi sukces, a ciebie to rani, bo sam nie masz odwagi iść po swoje. Ktoś jest pewny siebie, a ty nie jesteś. Dlatego jest to reguła zakazana, bo wymaga brutalnej szczerości wobec siebie. A większość ludzi woli żyć w iluzji, że inni są problemem. Dziewiąta zakazana reguła mówi, jeśli chcesz zmienić swoje życie, przestań próbować zmieniać świat. Zmień siebie, świat się dostosuje. To brzmi jak banał, ale jest jedną z najgłębszych prawd duchowych. Ludzie latami próbują zmieniać partnerów, rodziny, przyjaciół, szefów, a jedyny, kogo naprawdę potrzebują zmienić, to oni sami. Kiedy zmienia się twój sposób widzenia, twoje reakcje, twoje emocje, twoje granice, zmieniają się wszystkie relacje i wszystkie okoliczności. Przykład? Ktoś, kto przez całe życie zgadzał się na brak szacunku, nagle stawia granice. Świat natychmiast reaguje. Jedni odejdą, inni zaczną szanować. Ale zmiana zaczęła się w środku. Dziesiąta zakazana reguła mówi, że oświecenie nie jest nagrodą, jest powrotem. Nie stajesz się kimś lepszym.
Nie zdobywasz nowej wersji siebie. Wracasz do tego, kim byłeś, zanim świat nauczył cię strachu, ego, zazdrości, przywiązania. Wracasz do źródła. Ludzie uważają oświecenie za coś elitarnego, trudnego, dostępnego tylko dla wybranych. Ale to nieprawda. Ono jest naturalne, tylko zakopane głęboko, pod traumami, oczekiwaniami innych i iluzją, że musisz być jakiś, żeby zasłużyć na spokój. Ta reguła jest zakazana, bo gdyby ludzie zrozumieli, że oświecenie nie jest końcem drogi, ale powrotem do początku, przestaliby się bać. A teraz, kiedy znasz te dziesięć zakazanych reguł, wiesz już, dlaczego tak niewielu ludzi je stosuje. Nie dlatego, że są trudne, ale dlatego, że wymagają odwagi. Odwagi, której większość ludzi nie ma, bo woli żyć w znanej iluzji niż w nieznanej prawdzie. Ty jednak dotarłeś do końca tego przekazu. I to już coś mówi o tobie. Mówi, że jesteś gotowy. Mówi, że jesteś jednym z niewielu. Mówi, że ta wiedza nie trafiła do ciebie przypadkiem. I wiesz, co jest najważniejsze? Że od dziś nie musisz stosować wszystkiego naraz. Wystarczy jedna zasada, jedna zmiana, jedno przebudzenie świadomości. A reszta zacznie układać się sama. Jeśli chcesz więcej takich treści, jeśli chcesz rozwijać świadomość i zmieniać swoją rzeczywistość krok po kroku, teraz zostaw obserwowanie i serce, to będzie twój pierwszy, realny krok w stronę transformacji. Bo pamiętaj, rzeczywistość zmienia się dopiero wtedy, kiedy ty zmieniasz sposób, w jaki ją postrzegasz. A dziś właśnie zrobiłeś pierwszy krok.